Już wrzesień, już jesień. Jesień i wiosna to dla ogrodników pory roku, których trzeba poświęcić najwięcej czasu na różne porządki, przygotowania w ogrodzie. Jeżeli jesienią znajdziemy czas, będziemy mieć możliwość, aby tych prac wykonać jak najwięcej, to wówczas wiosną będzie nam trochę lżej. Za mną ogród warzywny, jeden z kilku. Tutaj jest taki ogród warzywny w ziemi, a pozostałe ogrody warzywne mam wzniesione na łóżkach permakulturowych. I to już jest taki czas, gdzie zaczynają już, można powiedzieć, trochę świecić pustkami, ponieważ są to ostatnie momenty na wykopywanie różnych warzyw i ogrody robią się puste. Za chwilę będą ściółkowane i przygotowane do zimy. Ten ogród tutaj za mną przez kilka ostatnich lat nie przekopywałam, jedynie ściółkowałam na zimę skoszoną trawą czy liśćmi. Uprawialiśmy ten ogród permakulturowo, ale ponieważ w tym roku mieliśmy inwazję ślimaków, więc ogród będę przekopywała, dlatego żeby ograniczyć ich populację, czyli jednym słowem zniszczyć jaja, które zostaną gdzieś tam złożone, po to, żeby ślimaki się nie rozmnażały. Mówię tutaj o ślimakach nagich, które są bardzo żarłoczne, bardzo niszczą ogród i rośliny, dlatego trzeba zapobiec, aby się nie rozmnażały, żeby było ich po prostu mniej. Dlatego ogród warzywny będzie przekopywany. Jesień to dobry czas i moment, aby posadzić drzewa i krzewy owocowe. Ja nie dosadzam, ponieważ nie mam już miejsca, a mam jabłonie, mam czereśnie, mam brzoskwinie oraz krzewy owocowe, maliny, jeżyny, porzeczki. Państwo, którzy dopiero zaczynacie sadzić coś w swoich ogrodach albo macie duże pole do popisu, jak najbardziej polecam Wam, abyście posadzili drzewa i krzewy owocowe. Będziecie mogli cieszyć się od wiosny aż do jesieni własnymi wspaniałymi owocami. U nas owocuje jeszcze jeżyna, maliny czerwone już te jesienne kończą owocowanie, ale zostanie nam poranna rosa, która owocuje aż do mrozów. Jeśli mieliśmy taki rok, że jeśli nie trafią się przymrozki do grudnia, to będą do grudnia owoce. Nie będzie ich może aż tak bardzo dużo, ale zawsze będzie można skosztować na drugie śniadanie jakiś przysmak z ogrodu.
I ogród ozdobny. W ogrodzie ozdobnym jest bardzo dużo pracy. Cały czas odchwaszczam, docinam krawędzie trawników przy ścieżkach, przy rabatach ozdobnych. I tę pracę prowadzę, mówiłam Państwu, cały rok. Zimą również, raz w miesiącu, jeżeli pogoda jest sprzyjająca. Jeżeli jest mróz czy dużo śniegu, oczywiście odpuszczam, bo przecież taka praca <laughs> nie miałaby żadnego sensu. Gdy nadejdą chłody, trzeba będzie przewieźć donice czy zabezpieczyć, bo niektórzy zostawiają na tarasach. Trzeba będzie zabezpieczyć je przed mrozem. Ja akurat mam w donicach posadzone agapanty, koleusy, fuksje i wszystkie te donice przewożę do garażu, do piwnicy, ponieważ piwnicę mamy bardzo dużą, z czego akurat zawsze się cieszyłam i tam jest miejsce, aby poukładać te donice, które w przyszłości tych donic będzie jeszcze więcej. Proszę spojrzeć, jak pięknie wyglądają koleusy posadzone w donicy. Dlatego przewiduję, aby koleusy różne odmiany posadzić właśnie w donicach. Są naprawdę przepiękne, rosną wspaniale i lepiej niż w gruncie. To też już teraz czas, gdy piękna złota jesień będzie na trawniku. I co zrobić? Grabić te liście czy nie grabić? Wszystko zależy od Państwa. Jeżeli ktoś ma łąkę kwietną, wcale grabić liści nie musi. Tak jak my kosimy raz na 3 tygodnie trawnik, ja z trawnika liście grabię. Jeżeli jest tylko sprzyjający czas, warunki, grabię dotąd, aż ostatni liść spadnie z drzewa. Najlepiej, proszę Państwa, jest tak, gdy przyjdzie większy przymrozek i wszystkie liście spadną. To wtedy mam, jak to się mówi, święty spokój. Najgorzej jest, gdy te liście nie ma przymrozków i one tak co chwilę spadają, spadają, spadają. Dlaczego ja grabię z trawników? Na rabatach, tam gdzie rosną krzewy liściaste czy drzewa liściaste, absolutnie nie usuwam. To jest świetna ściółka, która z czasem przerabia się w żyzną ziemię. Natomiast niestety na trawnikach działa to troszeczkę inaczej. Dlaczego? Dlatego, że gdy spadnie dużo liści, natychmiast trawnik pod liśćmi robi się żółty, potem biały, potem w ogóle nie ma trawy. I wówczas będziemy mieli brzydkie place pozostawione, goła ziemia, nie będzie ten trawnik wyglądał ładnie. Dlatego ja grabię. I co robię z takimi liśćmi? Ja wykorzystuję na 3 sposoby. Pierwszy sposób to ściółkuję ogród warzywny, tak aby on nie był taki goły pozostawiony, nie był narażony na wysychanie. Ja wiem, że to może powodować, że ukryją się tam szkodniki i tak dalej, i tak dalej.
To się oczywiście zdarza, ale postanowiłam w tym roku przekopać ogród warzywny i na wierzch właśnie dać liście, które zgrabię z trawnika. Drugi sposób to jest kurnik. W kurniku jest ściółka, tylko ja nie mówię tutaj o koszach, w których kurki siedzą, noszą jaja, tylko o ściółce, którą raz na jakiś czas, przynajmniej raz w roku trzeba wymienić i dać sianko, słomo czy właśnie liście. A można to wszystko po prostu pomieszać. Tylko dobrze byłoby, aby liście były grabione wtedy, gdy będzie sucho, żeby one nie pleśniały, nie powodowały tam gnicia i nie było takiego smrodu w kurniku. Wówczas zawsze w kurniku ładnie pachnie. Trzeci sposób to kompostownik. Ziemia z liści jest naprawdę bardzo wartościowa, bardzo dobra, więc polecam liście na kompostownik. A kto nie może, nie posiada żadnego z tych trzech warunków, no będzie musiał zapakować w worki i oddać do gminy jako śmieci. Ale nie polecam tej metody, ponieważ jest to droga metoda i naprawdę myślę, że każdy, chociaż kto posiada sam trawnik i tuje, przyda mu się własna ziemia kompostowa, żeby rozrzucić pod tuje, żeby rozsypać na trawnik, żeby lepiej rosła trawa. Więc myślę, że znajdzie się tam taki kąt, aby można było właśnie skoszoną trawę i inne zielone resztki magazynować. Jeżeli ktoś ma trawnik i tuje, więc tych resztek wiele nie ma, ale może się tak zdarzyć, że od sąsiada dostanie w prezencie, więc będzie mógł to wykorzystać. I ja myślę, że nie warto zielonych rzeczy oddawać jako śmieci, ale to już też jest Państwa decyzja. Jeżeli macie Państwo oczka wodne, stawy, to też trzeba zadbać o porządki, tak aby jak najmniej liści czy suchych traw trafiało do wody, do środka, ponieważ na dnie gromadzi się muł, którego z czasem jest coraz więcej. My raz na kilka lat czyścimy staw i rzeczywiście stwierdzam, że warstwa mułu nagromadzonego jest naprawdę dosyć duża. To wszystko też wyciągamy, ten muł, i na kompostownik, bo to jest też bardzo żyzna taka ziemia, cały czas mokra. I to są takie prace, które ja wykonuję na bieżąco w ogrodzie. Teraz jesienią jest ich więcej. Jest jeszcze jakieś przycinanie. Jak widzę, że gdzieś jakieś gałązki przeszkadzają, to przycinam. Nie powstrzymuję się, gdy liści już nie będzie, będzie zima. My wtedy wówczas zaczynamy taki okres przycinania drzew na wysokość, na szerokość, po to, aby drzewa nam nie zagrażały, żeby się nie łamały pod naporem śniegu, żeby się nie łamały pod naporem Deszczu, gdy latem liści jest dużo, intensywne deszcze, drzewa robią się bardzo szybko ciężkie, te gałęzie się przeginają, wyłamują, więc trzeba i o tym też pomyśleć, żeby te krzewy i drzewa były odmładzane i żeby nie były zbyt zahaszczone, takie haszczowate, bo wtedy rzeczywiście nie będzie ładnego efektu, wszystko będzie się łamało i nie będzie pięknie to wyglądało. Jest to teraz też bardzo dobry czas w ogródku ozdobnym, aby podzielić i poprzesadzać kępy bylin, które kwitły wiosną. I tu też u mnie czasem, proszę nie naśladować, ale można spróbować. U mnie często się zdarza, już Państwo nieraz widzieliście na filmach, że przesadzam też rośliny, które właśnie kwitną teraz, tak jak rudbekię błyskotliwą, Sankachin. Więc na razie widzę, że się przyjęła, rośnie pięknie, nie zwiędła, jest coraz ładniejsza i myślę, że w przyszłym roku będzie pięknie ozdabiała rabatę liliowcową. I mnie się to, proszę Państwa, bardzo często zdarza, że ja się zasad takich nie trzymam, że próbuję, doświadczam i muszę to powiedzieć, że nigdy mi się tak nie trafiło, żeby jakaś roślina nie urosła. Co najwyżej strzelała focha, nie zawsze chciała pokazać swoje kwiaty, swoją urodę, ale po roku, po dwóch ustępowała i wtedy rosła już naprawdę pięknie i dorodnie. Ale to tylko taka sugestia, jeżeli chcecie Państwo spróbować, to na własne ryzyko.